Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy!
I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Tym razem wróżenie z fusów, takie na szybko. Mieliśmy dzisiaj M M Crypto razem z The Moon z samego rana, także zobaczymy, jak cena wygląda teraz i czy ona oczywiście im się tutaj udała ta prognoza, powiedzmy dwanaście godzin później. Zobaczmy dokładniej, co mówią w tym krótkim filmie. Moon i M M Crypto wybierają się teraz do Davos, do kolejnej konferencji, a tutaj dowiemy się na czterogodzinnym interwale czasowym, jaką mamy formację.
And what we can see here is a very nice falling, uh, rising wedge.
I co mamy w tym momencie? To jest, y, oczywiście, ym, wznoszący się klin.
And, um, yeah, the, the thing about a rising wedge is that it, it is a bearish pattern. They tend to break to the downside.
Jeżeli chodzi o tą formację, najczęściej tak się zdarza, że to jest niedźwiedzia formacja, czyli bardziej tutaj oczekiwałby, e, po prostu spadków.
And I believe that that is exactly what we've seen now, a rising wedge resolving to the downside.
I dokładnie to się wydarzyło podczas tych spadków z dziewięć dwieście, gdzie mieliśmy właśnie ten klin wznoszący się i widzimy właśnie, że spadliśmy do prawie osiem czterysta, ale ładnie tutaj się podnosimy.
They can break up also, but the, uh, the odds of them breaking to the downside are higher. So, so we
Ale mogą też oczywiście iść w górę, mm, powiedzmy te ceny Bitcoina po tej formacji, ale najczęściej, najczęściej statystycznie jednak widzimy spadki.
should break down, uh, more often than up. And um, the immediate target would be the bottom of the rising, uh, rising wedge, would be so, which would be somewhere um, where Chris is showing right now, the uh, bottom. Um, so
I powiedzmy najniższa, najniższy cel, w jakim Bitcoin by mógł się znaleźć, to jest, e, początek tej formacji, czyli, e, chyba tutaj zarysowuję siedem osiemset, ale wydaje mi się, że powinienem zarysować tutaj w granicy siedem sześćset. Zobaczymy, co powie Moon.
seven point eight or something. And, and um, if we were to zoom out a little bit more, so one reason also why we topped out and started to um, dump was the fact that we reached something called the golden pocket, which
siedem tysięcy osiemset dolarów. I jedna z rzeczy, jaką powiedzmy tutaj, y, jaka się wydarzyła na wykresie, to jest to, że weszliśmy z ceną w Golden Pocket, czyli zero sześć jeden osiem na Fibie.
is a Fibonacci level And, um, as you can see, Bitcoin exactly came right into this, uh, pocket and then started to dump back down.
Jeżeli chodzi właśnie o tą formację, to weszliśmy w tą złotą, można powiedzieć, kieszeń, jak to tutaj <laughs> nazywają, i zeszliśmy niżej z ceną.
And not only that, but also, as you may know, the two hundred daily moving average was also lining up perfectly with this Fibonacci level.
I dwustudniowa średnia krocząca też pokrywała się właśnie, można powiedzieć, z tym poziomem.
And this is something that I've been talking about for the past few days, that when you see something like this, a convergence of these major levels, then
Czyli M M Crypto tutaj pokazuje właśnie, że dochodzimy często do, powiedzmy, tej linii oporu na dwustudniowej i wtedy jest odreagowanie tej ceny.
you have to pay attention and realize that there will be a lot of resistance. Now, if we were to break through this, then that would be extremely bullish.
Jeżeli byśmy wyszli z tą ceną powyżej, to oczywiście byłoby ekstremalnie pozytywne dla ceny Bitcoina.
But getting rejected would make a lot of sense, and that is what we are seeing now
I dlatego, że odparliśmy tą cenę, to wydaje się mieć sens.
in confluence with this rising wedge. And, um, yeah, so the target will be the bottom of the, the wedge.
Także celem, jeżeli byśmy mieli spadać, to będzie dół tej, tego klinu, który się tutaj zarysował, siedem osiemset, tam chyba widziałem nawet siedem sześćset.
That would be the immediate target. And, uh, if we were to do the exact same thing now, pull out the, uh, the Fibonacci golden pocket, um, and try to predict the next target, just like this Fibonacci golden pocket predicted the top.
I jeżeli byśmy jeszcze raz mieli zarysować um, Golden Pocket, tutaj jak mówi The Moon, no to zobaczmy, gdzie byśmy się znaleźli z ceną, jaki cel moglibyśmy uzyskać.
So what we can see here is that the Fibonacci tool, uh, shows us that the, uh, maybe more bearish target is all the way down at seven point five thousand to seven point four approximately.
Można powiedzieć, że taki pesymistyczny scenariusz to nawet możemy zejść z Bitcoinem do siedem czterysta, siedem pięćset.
That is the Fibonacci golden pocket. And as you can see, this golden pocket does line up very nicely
Ale widzimy, że właśnie ten Golden Pocket układa się dokładniej
with the previous resistance. And as
z poprzednim punktem na wykresie, gdzie mieliśmy dużą linię oporu.
you may know, previous resistance tends to become new support. So
Więc poprzednia linia oporu staje się nową linią wsparcia najczęściej.
this might be a nice place for a reversal in the future.
I możemy mieć oczywiście ciekawe odwrócenie trendu w przyszłości.
All right, so that's a very, very bearish view, but we are here only talking about the short and midterm. Please always keep that in mind,
I oczywiście mówi M M Crypto, że no, troszeczkę pesymistyczny scenariusz, ale pamiętajmy, że mówimy tylko o krótkim terminie tutaj i, i średnim terminie. Pamiętajmy o też długim terminie i w jakim Bitcoin może iść w przyszłości.
because what we will probably see is that we find heavy support here, not only because of the golden pocket right there, but also because of the support we actually formed here with the volume. If we were to pull out the V P V R, we would basically see that the point of control would be probably in that time frame also be lining up approximately at that level.
I jeżeli byśmy tutaj dołożyli do tego jeszcze V P R, czyli ten punkt kontroli, gdzie pojawiło, pojawiały się chyba największe wolumeny, o ile dobrze pamiętam, po prawej stronie wykresu, wtedy faktycznie byśmy zauważyli, że tutaj jest ten punkt kontroli, który powinien się załączyć, jeżeli oczywiście mielibyśmy spadać do takich granic.
So we will find a lot of support there. If Bitcoin were to break down to that level, we are actually also, um, thinking that we will see a massive bounce from that level. However, it remains to see. We do not know what's going to happen.
No i tutaj byśmy podsumowali to, że po prostu nikt nic nie wie, co się tak naprawdę zdarzy w przyszłości, ale możemy po prostu zarysować sobie ewentualność, która może pojawić się w cenie Bitcoina w przyszłości.
This is just the next support area we are looking for. Let us know now in the poll, which is popping up on top of the screen right now, if you think we will reach the seven thousand four hundred level or will we be actually find support earlier and the Bitcoin price will go off to the races earlier.
No, dokładnie, czyli dajcie znać, czy myślicie, czy dojdziemy do tych siedem tysięcy czterysta, czy będziemy tutaj już wyżej. Sprawdźmy cenę, jak teraz się kształtuje. Po dwunastu godzinach mamy na Bitcoinie, można powiedzieć, od tego filmu osiem tysięcy sześćset osiemdziesiąt osiem dolarów. Także poszliśmy delikatnie w górę. Może oczywiście jeszcze być zarysowany ten pesymistyczny scenariusz. Widzimy, że to dziewięćset, dziewięć dwieście, o którym mówił też Crypto Crew University już od paru filmów wcześniej, jak i inni analitycy, których widzimy też na Twitterze bardzo często, no ten poziom jednak jest mocny i jeżeli go przeskoczymy, kolejnym, na którym warto skupić uwagę, jest dziesięć i pół, no i kolejne to już będziemy rozmawiać w czasie, kiedy Bitcoin będzie dochodził do tych granic.
So um, the thing is that even if we do break down, which is seem, seems to be the absolutely most likely scenario right now,
I nawet jeżeli zejdziemy niżej z ceną Bitcoina i wygląda to na absolutnie najprawdopodobniejszy scenariusz w tym momencie,
um, there is still a lot that needs to happen for the uh, the bears to really take back control. I mean, the bulls have taken over control. We're currently in a nice little daily or and a four hourly up
jeszcze bardzo wiele musi się zdarzyć na wykresie, żeby niedźwiedzie przejęły kontrolę nad bykami, bo widzimy, że w ostatnim czasie byki tutaj przejęły kontrolę.
trend, and um, even if we come down, we will still be creating a higher low, which means that Bitcoin is basically still in an um, in an uptrend.
I nawet jeżeli byśmy spadli niżej do tych siedem tysięcy osiemset, wtedy tak, to byśmy wykreowali cały czas to wyższe, wyższy dół ceny Bitcoina.
So uh, even if Bitcoin breaks down, um, we are, yeah, in fact creating these higher lows, higher highs, and there's a lot that needs to happen from the bears for them to, to um, come in and dump Bitcoin back to, to extreme lows. So in my opinion, I
I dopiero wtedy będziemy rozmawiać w tych granicach, czy niedźwiedzie nie przejmą ewentualnie kontroli, bo do tego czasu dużo im jeszcze brakuje.
think that short-term bearish, yes. However,
W krótkim terminie pesymistycznie tak,
we are seeing the signs of a bigger reversal, in my opinion. So I think the
ale widzimy, że oznaki odwrócenia trendu, ten na większej skali,
bulls are really stepping in in these regions.
And uh, this was just the first test
Gdzie byki wskakują właśnie w te rejony.
of the two hundred daily. I think we will see more of them, and eventually I think we are we have a great chance of breaking through.
I miejmy nadzieję, że będziemy mieć dużą szansę, żeby to przeskoczyć.
Alright guys, so please see that only as something like a healthy retracement. The bulls are properly back in town, guys.
Prawdopodobnie to jest zdrowa korekta. Byki za chwilę tutaj wsiądą na, powiedzmy, ten pociąg.
Do not freak out completely. And that being said, thank you.
I nie ma co się za dużo tutaj denerwować. Zdaniem M M Crypto i The Moon. Także życzę Wam wspaniałego dnia i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.